Cześć, z tej strony L H S Boy i dzisiaj unboxing długo oczekiwanej lokomotywy ode mnie z serii dwa M sześćdziesiąt dwa w kolorach R Z D. Wcześniej zrobiłem już taki film o tym, o tej lokomotywie, jak wyjmowałem z pudełka unboxing. Cały review zrobiłem, ale to była angielska wersja. Dzisiaj jest nareszcie polska wersja, kolega prosił już od dawna, żebym zrobił, więc Maciek, proszę bardzo, oto polska wersja unboxingu dwa M sześćdziesiąt dwa od Roco. Też tak, zanim zaczniemy ten film, chciałbym przedstawić historię lokomotyw serii dwa M sześćdziesiąt dwa. Zapraszam na film.
Lokomotywy typu dwa M sześćdziesiąt dwa i M sześćdziesiąt dwa zostały zbudowane w tysiącach dla Związku Radzieckiego od lat sześćdziesiątych do późnych lat osiemdziesiątych. Typ był używany i nadal jest przeznaczony do transportu ciężkich ładunków na głównej linii z transportem węgla, ropy i drewna. dwa M sześćdziesiąt dwa to lokomotywa z podwójnym silnikiem wysokoprężnym do ciężkich ładunków, której pojedyncza jednostka M sześćdziesiąt dwa jest wykorzystywana do różnych zadań głównie po stronie towarowej, w tym do włączania stacji kolejowych. Pośród wielu ocalałych lokomotyw dwa M sześćdziesiąt dwa i M sześćdziesiąt dwa przebudowano wiele nowoczesnych pojazdów napędowych, które przedłużają ich żywotność o dekadę lub dwie. Typ dwa M sześćdziesiąt dwa i M sześćdziesiąt dwa można dziś znaleźć głównie na eks-kraje bloku wschodniego, w tym Białoruś, Litwa, Łotwa i Polska, Ukraina i sama Rosja, a poza nią blok w bezpośrednim obszarze granicznym Finlandii, co zaskakujące, tego typu całkowicie brakuje w Estonii. A teraz, proszę bardzo, sama lokomotywa dwa M sześćdziesiąt dwa w akcji.
I już potem, a teraz zaczynamy od unboxingu. Może taka teraz twarde pokrywki teraz Roco robi zamiast tych papierowych lekkich. Papier na ochronienie lokomotywy i proszę bardzo. Dwa nowusieńkie lokomotywy Roco dwa M sześćdziesiąt dwa. Od razu wspomnę, że tu części dodatkowe już zamontowałem na lokomotywie, szczególnie antenę i, e, i odbicia. No to więc odpakujemy jedną. Druga lokomotywa jest taka sama, więc nie będę pokazywał drugiej. Poko- zacznę od pierwszej, której tu jest na dole. Przesunę to wszystko, żeby nie przeszkadzało. Od razu też wspomnę, że jakbyście kupowali taką lokomotywę, to od razu wam powiem, że ta lokomotywa pożre wam pieniędzy. Ta lokomotywa przynajmniej kosztuje tysiąc dziewięćset złotych. Prawie dwa tysiące, ale tą kupiłem, to jest dźwiękiem. Kupiłem ją za dwa tysiące coś. Ale za to dostałem obniżkę, bo kupowałem u Karola Marcinka. Więc tak, tu, tu jest siatka z częściami. Tu też jest siatka z częściami. Też warto dodać, że macie części dodatkowe, a teraz tablicę do lokomotywy. Nie za bardzo widać, ale jak najbliżej przyłożę, to i tak za chwilę zaciemnie, to więc tak. Mamy tu znaki R Z D, czyli Kolei Rosyjskich. Tu po prawej mamy tablicę, tablicę firmy, która zbudowała lokomotywę dwa M sześćdziesiąt dwa, czyli Wołoszynograd Locomotive Works, czyli dzisiejszy Ługańsk, Ukraina. Mamy tablicę dwa M sześćdziesiąt dwa z numerem lokomotywy oraz tu też znaki Sowieckiej Unii, albo inaczej mówiąc Z S R R. A więc tak. A więc tak, zaraz zaczynamy od rozpakowywania dwa M sześćdziesiąt dwa. Gąbka tu jest na ochronę świateł. Jak mówiłem, wspominałem wcześniej, lokomotywa jest już, ma detale założone wcześniej. Posprzątamy to, odłożymy na bok. I więc proszę, dwa M sześćdziesiąt dwa od Roco w skali H O. Tutaj trochę przesunę światło, żebyście widzieli. Za chwilę statyw trochę niżej położę, więc będziecie mogli zobaczyć, jakie to ma detale. Cóż mam do powiedzenia? Model jest doskonały, bardzo ładnie wygląda i bardzo ładnie zrobiony. Kolor nawet pasuje na lokomotywę, jest oryginalny olive green.
Tylko mi się wydaje, że trochę listwa górna pod oknami kabiny jest trochę za pomarańczowa. Trochę ciemniejsze powinny być. Ale i tak model jest idealny. Brak buforów. Też dobrze. A sprzęg to ja sam dodałem. To są firmy, to są e, sprzęgi firmy Katie. Katie Couplers. Można, one są aktualnie niedostępne w Polsce. Tylko można je kupić za granicą. A więc tak, teraz przechodzimy do detali. Proszę bardzo, oto lokomotywa dwa M sześćdziesiąt dwa z bliska. I czym tu zacząć? Antena. Oryginalna antena linowa, jeszcze tutaj z patykiem antenowym. Tak z ciekawości powiem, koleje sowieckie to ta, ten sposób anteny została oderwana od Amerykańców, od kolei Pennsylvania Railroad. Tu pokażę właśnie przykład. Antena jest dalekosieciowa, odbiera przynajmniej może z pięćdziesięciu kilometrów mniej więcej. A tak to antena też jest, odbiera przynajmniej od stacji do stacji. Dach, dach jest taki sam jak u każdego producenta Roco, oprócz zdetalowanej, oprócz zdetalowanej nareszcie przez Roco wiatraku. Są, nie jest, jak to mówią modelarze, wlepione do tego, jak w starych modelach Roco, to jest normalnie drabina nad wiatrakiem. I moim zdaniem bardzo, Roco bardzo ładnie to zrobili. I jak zwykle puzony po dwóch stronach. No, to każda norma, bo każdy Gagarin miał dwa puzony na przodzie. Oprócz tych zmodernizowanych dzisiejszych naszych Gagarinów, które są brzydsze od starego Gagarina. Stary Gagarin zawsze wygrywa od kołomny. Maszynownie bardzo ładnie zdetalowana, nawet widać, tu spojrzycie na lewy róg, gdzie mój palec jest, jest jeszcze widoczny czternaście T czterdzieści silnik, który nie każdy dwa M sześćdziesiąt dwa na szerokim torze już niestety nie ma. W kolejnych latach Ukraina, Łotwa i Białoruś powoli będą modernizować swoje stare dwa M sześćdziesiąt dwa z silnikiem dwusuwami, więc polecam jechać tam i jak najszybciej złapać te bestie jeszcze z oryginalnym silnikiem, zanim zostaną zmodernizowane. To jest coś, co nie zobaczysz na Gagarinach e, Roco. Roco jakoś zawsze zapomina o tym, ale nareszcie są uchwyty na przodzie kabiny. Na przykład na Gagarinach Roco tego nie ma, a choć nasze S czterdzieści cztery mają te uchwyty. Ale w skali H O jakoś Roco zawsze nigdy nie robi. Zawsze zapomina, krócej mówiąc. Mirrors przyszły w, w częściach dodatkowych, to się montuje sam.
A tak to z tymi mirrors, oblaskami bardzo ładnie wygląda ten model, bardzo bardziej realistycznie. Za bardzo nie widać, ale kabina tej lokomotywy jest bardzo też ładnie zdetalowana. Tylko te, to jest ten akurat człon, który nie ma a, maszynisty na przodzie. Ale jak też spojrzymy na tył, bo dwa M sześćdziesiąt dwa lokomotywę można też oprowadzić osobno, też jest ster i można prowadzić od drugiej strony. Tylko że nie ma okna z tej strony. dwa M sześćdziesiąt dwa nigdy nie miał okna z tej strony. Uchwyty ręczne, kłódki do drzwi są też plastiku. Normalnie jak dotkniesz palcem, to czuć. A tak, to chyba tyle z tej lokomotywy. M sześćdziesiąt dwa jest na podstawie Gagarinów, które Roco robił do różnych kolei w skali H O. A tak to model jest bardzo ładny, nawet nie, nawet nie narzekam, że, że bardzo drogi. Polecam naprawdę, to jest przepiękny model. Instrukcję do tego lokomotywy, jak rozebrać, jak wyjąć okno silnikiem, dekoder, to znajdziecie na samym dole pudełka. Na razie nie będę pokazywał te instrukcje, bo bardzo długi ten film się robi, a ja nie chcę, żeby był ta aż dwadzieścia minut długi, więc po detalach już zapraszam na makietę, gdzie będziemy testować głosy. Zapraszam. Witam na makiecie. Od razu wam wspomnę, że te lokomotywy nie są na jednym adresie. No, oczywiście. Roco zdecydowało, że zamiast wprowadzić dwukierunkowego na zero trzy, to zaprogramowali lokomotywę, że obydwie lokomotywy będą miały kod zero trzy, tylko że na członie B, czyli na drugi członie, dźwięki będą sterowane na programie cztery. Proszę bardzo, oto jak to wygląda. zero trzy na obydwie lokomotywy i zero cztery na dźwięki. A więc teraz zaczynamy. Na zero cztery kontroluje się światła, więc boom. To są przednie światła, ale w którym kierunku kierujesz lokomotywę, to oczywiście też się zaświecą czerwone. Z drugiej strony lampy nie działają na końcowej członie. Trójka to jest trąbka.
F trzy to jest długa trąbka. F cztery to jest rozprzęganie sprzęgu. F pięć to jest gwizdek konduktorski. Szóstka nic nie robi. Siódemka to jest hamulce. Ósemka to jest kompresor. Dziewiątka to jest gwizdek na gwizdek, albo też R P jeden. Dziesiątka to jest krótki gwizdek, też od dekoderów Zimo. Jedenastka nic nie robi, a dwunastka też nic nie robi. A więc proszę Państwa, teraz jazda tej lokomotywy. Nie mam długie, drugiego członu ze sobą, jest obecnie na dole i nie będę się wracał. Mam stare filmy jeszcze, z jak robiłem z, z wersji angielskiej, więc pokazuję, będę pokazywał wam ten materiał, który był ostatnio robiony. A więc na tym kończę mój film. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam polska wersja się spodobała. Jak nie, to nie oglądajcie. Mój polski jest naprawdę słaby, jak chodzi o takie filmy. <laughs> Jeszcze raz dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym unboxingu. Cześć.